Prawie wymyśliłem to zadanie. Szczegóły w opisie. Ale całkiem sam narysowałem wodę w akwarium. Akwarelą. Jestem artystą. Tu w treści jest mowa o jakimś ruchu obrotowym, no i można się zastanowić całkiem słusznie, o jaki kurwa ruch obrotowy chodzi. No więc chodzi o taki ruch obrotowy, który pojawiłby się, gdyby klej, czy czymkolwiek są te szybki złączone, puścił wzdłuż tej krawędzi i puścił wzdłuż tej krawędzi. Nie widać, nie? Wzdłuż dwóch tych krawędzi klej puszcza, ale tu trzyma. W takiej sytuacji pojawia się ruch obrotowy. To będzie oś obrotu. O, nawet podpiszę. No i w zadaniu mamy obliczyć moment siły w chwili puszczenia kleju. No bo chwilę później on już będzie inny, bo to się przechyli, trochę wody się wyleje. Takie tam. Czyli jeszcze raz krótko i na temat. Czerwone puszcza, fioletowo-różowe trzyma. W tym zadaniu problematyczne jest to, że ciśnienie hydrostatyczne jest w każdym punkcie inne. Im głębiej, tym większe. Więc no trochę trudno mi policzyć siłę, skoro na ściankę działa coraz to inne ciśnienie. Żeby to obejść, wyobrażę sobie taki cieniutki skrawek tej ścianki. Ja go nawet narysuję. Trochę przybrudzę. Jezus Maria Rembrandt. Odległość od początku układu współrzędnych do środka tego paska oznaczę Y I. Szerokość tego paska oznaczę delta Y. Przyjmę sobie, że ten pasek jest na tyle wąski, na tyle nieszeroki, że ciśnienie hydrostatyczne działające w tym obszarze jest dobrym przybliżeniem stałe. Ciśnienie tutaj, w odległości Y I od dna, H G. Dobra, o co chodzi z tym tutaj? Bo wymyślam przykładowe wartości, żeby było łatwiej to zrozumieć. Załóżmy, że wysokość tej cieczy to jest pięćdziesiąt centymetrów. Załóżmy, że Y I wynosi trzydzieści pięć centymetrów albo trzydzieści osiem. W takim razie ten odcinek, który jest głębokością tego paska, właściwie środka tego paska, to będzie pięćdziesiąt odjąć trzydzieści osiem. Dlatego to. Cały czas skupiam się na jednym pasku. Tych pasków jest dużo, ale rozumowanie dla każdego kolejnego paska byłoby identyczne, więc jak rozkminię jeden, to tak jakbym rozkminił całość. Teraz sobie zapiszę siłę działającą na jeden taki pasek. I napiszę tu deltę, żeby podkreślić, że to jest tylko kawałek całkowitej siły działającej na ściankę akwarium. No siła biorąca z ciśnienia to jest P S, ciśnienie razy powierzchnia.
No a ta powierzchnia to będzie L razy delta Y. Tu jest L, długość, szerokość, delta Y. Ten indeks i niech będzie, bo cały czas odnoszę się do i tej ścianki. I numeruje mi, znaczy i tej ścianki. Cały czas odnoszę się do i tego paska. I indeks i numeruje mi te paski. Podzieliłbym to sobie powiedzmy na sto takich pasków. I byłoby wtedy od jeden do stu. Tak? Mówię o którymś konkretnym pasku, więc będę ten indeks pisał. No i teraz wystarczy, że za ciśnienie podstawię to. No i to jest siła działająca na ten pasek. Narysuję tam siłę. Do środka paska ją przyłożę. Ramię tej siły to Y I. Kąt między siłą a ramieniem w chwili puszczenia kleju prosty. Teraz zapiszę sobie moment siły, ale tylko na ten jeden pasek. Dlatego znowu tutaj będzie ta delta. Przypominam wzór na moment siły. Iloczyn wektorowy, jeśli chcę samą wartość, to będę brał sinus kąta między wektorami. Jak widać, jest to kąt prosty, czyli sinus da jedynkę. Ramię siły Y I, no a siła wymnożę to Y I razy nawias. Tak mi będzie później łatwiej przy całkowaniu. Nie będę miał całki z iloczynu, tylko dwie całki. No i teraz, żeby dostać całkowity moment siły, ja musiałbym sumować wszystkie momenty sił, znaczy działające na wszystkie takie pomyślane paski. Ta suma wyglądałaby jakoś, no tak, że to by była suma i od jeden do n, gdzie n to ilość pasków, im więcej, tym lepiej. No i tutaj te elementy, które sumuję. I żeby to wyszło w miarę ładnie, to te paski powinny być możliwie wąskie. A co za tym idzie, siła na nie działająca będzie mała, a więc moment siły będzie też mały. Ich rozmiar powinien dążyć do zera. Im bliższy zeru, tym ściślejszy wynik wyjdzie. Bo im węższy ten pasek, im mniejsze delta Y, tym lepsze moje przybliżenie zakładające, że ciśnienie hydrostatyczne w obszarze takiego paska jest stałe. Ciśnienie hydrostatyczne H rho G. No, byłoby stałe, ale tylko na kresce, czyli takim pasku o praktycznie zerowej grubości. Rozpiszę sobie to.
Za moment siły stawię, no to tutaj. Fuck shit damn, koniec telewizora. I teraz, skoro w równaniu już nie ma momentu siły, tylko szerokość paska, to tutaj muszę napisać, że szerokość paska dąży do zera. To jest to samo, nie? Bo szerokość paska dążąca do zera powoduje siłę dążącą do zera, która powoduje moment siły dążący do zera. No i teraz jest trochę smuteczek, bo widzę, że żeby obliczenia były precyzyjne, szerokość takiego paska powinna być mała, idealnie nieskończenie mała, bo wtedy rzeczywiście ciśnienie w obszarze takiego paska jest stałe i równe H rho G. Tylko że jeśli będę zmniejszał paski, to będę zwiększał ich liczbę. Nie? Pokrycie ścianki takimi paskami, no ile takich pasków bym potrzebował? Z siedem? Ale jak zrobię dziesięć razy cieńsze, to już siedemdziesiąt. Milion razy cieńsze, nie umiem liczyć bez kalkulatora. W każdym razie wychodzi na to, że w końcu skończę z sumą nieskończonej ilości elementów. No i mogę sobie dodawać nieskończoną ilość elementów, ale to zajmie nieskończenie wiele czasu, to jest nieobliczalne. Suma nieskończonej ilości elementów może być problematyczna, chyba że ktoś umie całkować. Bo normalnie tego nie sumuję, ale całka to jest tak jakby suma nieskończonej ilości elementów i całka da radę to ogarnąć. Całka w granicach od zera do h. D Y oznacza infinitezymalnie małą szerokość, czyli taką prawie że zerową, a to znaczy, że takich pasków jest nieskończenie wiele. Dobra, rozbiję sobie to na dwie całki, bo mogę. To jest h. Normalnie pomnożyłem. Teraz stałe wyłączę przed znak całki, bo mogę. Teraz skorzystam z gotowych wzorów na całki. Zresztą pokażę. Z tego wzoru sobie skorzystam. Czyli według tego wzoru ta całka da y kwadrat przez dwa w określonych granicach. Ta całka da y do trzeciej przez trzy. Tak? Bo alfa to wykładnik. Znowu w określonych granicach. No i teraz te granice podstawię kolejno za y. Z tym, że zero nie za bardzo jest sens podstawiać, bo jak podstawię za y zero, wyzeruje mi się całe wyrażenie. Więc tu po prostu podstawię h, będę miał h kwadrat, tu też podstawię h, będę miał h do trzeciej.
Pomocniczy rachunek, bo nie umiem w pamięci. No i już, przy pomocy całki zsumowałem nieskończoną ilość elementów. Nieskończenie wiele, nieskończenie małych momentów siły, żeby dostać całkowity moment siły. Tak w ogóle, skoro to jest moment siły, to powinna mi tu wyjść jednostka momentu siły. Czyli nie pamiętam co, sprawdzę. Ok, czyli wymiar tego momentu siły to będzie metr razy newton. Dobra, czegoś takiego się spodziewam tutaj. Jak nie, to mam źle. Gęstość, nie? Cudownie wyszło. Niebywałe, niesłychane. No i jeszcze taka uwaga, jak się jest dorosłym, to od razu się wie, że tu będzie trzeba całkować, że szerokość tego będzie mus- musiała być infinitezymalnie mała i że tu zamiast delta y i będzie dy. I całą tą zabawę zaczyna się od tego miejsca. Nie ma potrzeby bawić się w pisanie sum, skoro i tak wiadomo, że tego nie da się zsumować.